Like, like, like hypnotized. Everybody be sure I'ma always want more. Does anybody make real shit anymore?
Hej, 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 hej! Siemano ziomale, z tej strony Dragor i witam was w drugim, w trzecim, przepraszam was, odcinku ze Skywarsów, ponieważ drugi mam nagrany tam z tym, z Darkiem i wrzucę go dzisiaj pewnie, a ten będzie wrzucony za jakieś dwa trzy dni. E, Okej. Okay. E, kontynuując, jesteśmy w Minecrafcie na Skywarsach i co? Myślę, że powinniśmy tutaj lecieć już sobie pomalutku z koksikiem. E, dobra. E, tutaj widzę się już gościu buduje. Dobra, do widzenia, dzięki. Trzymaj się tam. Dobra, ja jak widzę, pewnie... Mm, tak, wody. Oczywiście nie wiem, czemu oni, oni w, w ogóle wody nie zbierają. Przecież woda to jest jedno z najprzydatniejszych surowców w tej minigierce. Jednak oni są tacy, że nie zbierają. Nie wiem dlaczego. Nara. Drugi poszedł. Dobra, skończyły mi się jajca. Także... Szału nie ma. Ale my kontynuując, jesteśmy w, na mapce, nie wiem jakiej, ponieważ tu losowo wybiera, no ale myślę, że jakiejś fajnej. Hy. Nara. Wędka może się przydać. E, mięso to w sumie gówno. Eee, na środek. Won. Cwelusie. No kurwa, on też rzeczywiście musi mieć wędkę. No szlak by go trafił! Dlaczego? Skoro ja coś mam, dlaczego on też ma mieć? Wypierdalaj z tego środka. Wy... W dup... Wypieprz. Nie ma. Dobra, tam się będę blać. Jebie, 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 jebie. Spadł. Dobra, on chyba nie ma wędki. Gorzej jak ma jakieś te... Gówna. Yy! Ej, on tam idzie! Nie widzisz go? Jaki nubus. Dzięki... <gasps> Ale bym spadł. Ja, na serio, nie!
Fuck! Widzimy się za chwilę. To ta mapka, na której w pierwszym odcinku niestety przegrałem, chociaż brakowało tak niewiele do szczęścia. A jednak... Fuck. Dobrze, udało nam się zdobyć siekierę z enchantowanym sharpnessem jeden. Ta siekierka jest dosyć dobra. O, miecz taki trochę gówniany, no ale to już lepsze niż nic. Ehm, dobra, idziemy sobie na środek, bym poszedł, ale tam się boję iść. No nie. A trawa zasrana. Nie wiem, czy on tam coś ma, czy nie. No właśnie, nie wiadomo. No serio? Bądźmy szybcy jak wiatr, bądźmy szybcy jak Mustang. Bądźmy szybcy, bądźmy szybcy, bądźmy szybcy. Bądźmy szybcy, on nie ma nic chyba. Siekiera, kurde mać! Incredible! Fucking hell! Okej, ziomale, jesteśmy sobie na kolejnej mapce. Już zaczyna adrenalina mnie podnosić. Chyba muszę zainstalować FIFA, żeby się wyżyć jak i samu. Serdecznie go pozdrawiam. Ale kontynuując naszą przygodę w kwadraciokach, nie mamy teraz nic i nie jest fajnie. Czy tutaj jest jeszcze... Nie ma nic oczywiście, no bo po co? No bo po co? Wow, hełm z dupy. Shit. Dobra, dobra. Jedno nam się udało. E, jeśli... Aha, jeszcze chciałem wam się jeszcze zapytać, jeśli chcecie... E, bo nie wiem, zastanawiam się nad zrobieniem czegoś takiego, jak właśnie Rezi robi, e, Minecraft na modach. E, no i nie wiem właśnie, musicie byście mi musieli pomóc podjąć decyzję, czy chcecie w ogóle coś takiego. Um, a jeśli chcecie więcej Minecraft Skywars, musicie dać łapkę w górę, wtedy będzie kolejny odcinek. Okej, ale na razie... O ja jebie. Pnij się. No i postawiłeś sobie lawę. Podnieciłeś się. Życie. Aha, jeb się. Jeb się na mordę. Jeb się na ryj!
Dobra, idziemy sobie może na inną wyspę. Ile nas w ogóle zostało? Ja nie wiem. Hmm, jakbym go zalał teraz tą cholerną lawą. Co wy na to? Wiem, że jestem taki trochę napalony. O, oh, fuck. Fuck it, bitch. Nie. Sojusz! Justin Bieber. Wal się, nigga. Czy ja mam żelazo? Fuck, nie mam. To ja z nim już na pewno przegrałem, bo on ma żelazny miecz i w ogóle no to lol. Nie wiem, o, o czym my w ogóle gadamy? Jezu, o, znowu tam jest. Może postaramy się go teraz zdjąć. Jaki to jest przyjeb, jakiś kurwa mać, um, cwel y, z kurwa z Afryki i w ogóle obiera banany murzynom. Wal się, nigusie. Wylejmy sobie może wodę, bo on oczywiście nas za chwilę zepchnie. Ja, ktoś tu w ogóle jeszcze jest? Fucking! Kończy mi się to gówno. No, postaw tego klocka, ziom. Ja tu jestem teraz taki niepewny. No tak, super, nawet nie mam się czym budować. No, ale zajebiście. No tak, oczywiście, jak miałem z nim wygrać. Dobra, jesteśmy na kolejnej mapce, zioma, ziomu, ziomaski, o. Tak, ziomaski. I ta mapka jest jedną chyba, ta mapka jest największa chyba ze wszystkich map. E, jej powierzchnia zajmuje dziewięćdziesiąt metrów na sto dwadzieścia i myślę, że jest w pizdu wielka. <laughs> No ale okej, idą, idziemy do środka, bo tutaj w tych, tych yy, złotych blokach yy, jest najwięcej skrzynek i najlepszych. Dlatego my teraz tam się udamy, bo jakby nie. Dobra, w tej było wiel wielkie I need, gównienko. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Jeb. Dobra. Mamy żelazny miecz. Czy tutaj nikt nie idzie? Raczej nie. Idziemy do kolejnego złotego gówna. Tam jest jakiś niges. Nika, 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 nika. Zjem sobie złote jabłko. Zjemy sobie złote jabłko. I cicho, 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 cicho. Cicho, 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 cicho. Bum, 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 bum.
Pyk. Budki, budki. Jest! Mamy całe E Q. Dobra, szybko to zebrać. Szybko zebrać zawędki, gówna i inne pierdolamento. Ach, niga, niga. You are niga, niga. Ta, ta, no. Śnieżkami mi narobisz, tak. Tak, jesteś taki mądry, widzę, chłopcze. Za to ja sobie rzucę teraz wędką. Jeb, jeb. Nic ci to nie robi, wiem. Ale wędką da się bić, jednak nie wiem. O nie. Ja wiedziałem, że jakaś ciota mnie zaatakuje, co by było innego. Walcie się. Ja mam wędkę. Ty też się wal. Student. Nie, następny? What the hell? Może ostatni. To jest chyba ostatni. Mhm, jeszcze zatupcy mnie. Gość bez żadnego Q. Wal się. Dobra, idziemy. Zabiłem? Zabiłem. Okej. Czyli został jeszcze jeden Nigmus. Gdzieś. Daleko. Tylko gdzie? To jest pytanie. Ja cię... Fucking... Tutaj gdzieś... Gdzieś jest. Gdzieś jest. Ale gdzie? Pewnie stoi gdzieś na shifcie. Albo ja po prostu nie mogę go dostrzec. Ale wydaje mi się, że tutaj powinien gdzieś raczej być. Hmm. Gdzie ty możesz być, koleś? Where are you? Son of a bitch. Bitch. Hmm. Mam tak drewna. Mam tak drewna. Lolz, nie wiem, gdzie on jest. I nie wiem przede wszystkim, co on może mieć, wiecie, E Q i te rzeczy. Ciemno mi się coś wydaje. Czy ja mam na bright? No kurwa. To nie wiem.
Tom, Tom, Pok, ten, co? Co to za nick? Where are you? Son of a bitch. Kurde, ja go naprawdę nie widzę. Przytykam cały ryj do ekranu i nic. Nie widzę go. Gdzie on jest? Fuck. Dobra, może się różmy. Nie stójmy bez rzeczy. Um, może on tam jest? Nie, raczej nie. Ja bym sobie zrobił łódkę. Welcome, welcome, my friends in this world heavyweight champion bitch, in this son of a kurwa mać, in the chuj w dupę yy, przez murzyna. Siema. No to już po tobie, stary, wiesz o tym. No. Jeszcze jeden został. What the... O, li... A to dziewica. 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 Nie dziewica. Dziewica? Nie dziewica, nie wiem. Tompok... Tompo... What the fuck? Dlaczego ludzie wymyślają jakieś niki, których nawet nie idzie tego za chuj odczytać? Nie rozumiem. Yy. Wylejmy sobie wodę. O, i teraz wyjdziemy. O, yeah! I tak, proszę państwa, Dragor przechodzi do legendarnych wojowników ninja. Ile mam pieniędzy? trzysta osiemdziesiąt cztery dolary. Okej, z mojej strony to tyle. Commentation, subscription, łapcation. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do czwartego już odcinka. Tak, już będzie legendarny czwarty odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się też spodoba. Trzymajcie się i hej, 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 hello, baby!